Ten prosty film, pokazujący tylko ten produkt tak, jak widać na filmie, tylko po to, aby podzielić się moją opinią i opowiedzieć o moich doświadczeniach z jego używaniem. Jestem bardzo nieśmiały rozmawiać przed kamerami i wpadłem na pomysł zrobienia tego filmu w ten sposób. Link do strony, na której kupiłem oryginalny produkt, znajduje się w opisie filmu. Przepraszam też, jeśli powiedziałem coś złego w tym filmie, nagrywam go tylko, aby spróbować pomóc niektórym osobom, które potrzebują tego produktu, ponieważ ja też go potrzebowałem kilka miesięcy temu. Obejrzyj także film do końca, opowiem Ci, co dzieje się z niektórymi osobami, które kupują ten produkt i mnie też to prawie się przydarzyło. Ważne jest, abyś obejrzał film do końca. Kilka miesięcy temu ja miałem dużą nadwagę, przez pandemię bardzo przytyłem. Ważyłem sto dwa kilogramy, było mi z tego powodu bardzo niedobrze, więc zdecydowałem się poszukać pomocy i rozmawiając ze znajomym, który również stosował ten produkt, powiedział mi, że schudł trzynaście kilogramów w ciągu dwóch miesięcy stosowania tego produktu i że było to produkt naturalny, bez skutków ubocznych jak niektóre, które kupujemy w aptekach. Więc i ja zdecydowałem się go kupić. Kupiłem go dwa miesiące temu, dotarcie do domu zajęło mi trzy dni, używam go od kilku tygodni i jestem bardzo zadowolony, schudłem dziewięć kilogramów, więc jak na razie będę go stosować jeszcze przez kilka tygodni i zobaczę, czy schudnę kolejne pięć kilogramów. To było moje świadectwo, mam nadzieję, że pomogłem każdemu, kto ma wątpliwości, czy ten produkt naprawdę działa. Polecam, to była świetna decyzja zakupowa, polecam każdemu, kto chce go kupić. And guys, ostrzeżenie, które muszę powiedzieć, jest takie, że w związku z wielkim sukcesem tego produktu niektórzy ludzie podrabiają produkt i sprzedają go na fałszywych stronach internetowych. Aby pomóc Wam nie dać się nabrać na żadne oszustwo, opuszczę oficjalną stronę internetową, gdzie to kupiłem, tutaj poniżej w opisie tego filmu, strona internetowa, na której można bezpiecznie kupić oryginalny produkt bezpośrednio od producenta. To wszystko, co miałem do powiedzenia, mam nadzieję, że pomogłem, ściskam wszystkich.